Witam Państwa serdecznie, dziękuję za, za przyjęcie zaproszenia i powiem, słów będzie więcej niż kilka, jako że było sporo obrazów, więc i słów musi być też nieco więcej. Szanowni Państwo, przywołane przed chwilą obrazy związane z sezonem artystycznym ubiegłym pozwalają ten sezon, sezon zakończyć z pełną satysfakcją, ale pozwalają również sądzić, że to jest świetny prognostyk dla sezonu, który dopiero przed nami, dla sezonu roku dwa tysiące dziewiątego dwa tysiące dziesiątego.
Proszę mi jeszcze pozwolić powiedzieć kilka słów. Zaraz będziemy oklaskiwać Elę ponownie.
Son pochi fiori, povere viole, son l'alito d'aprile, dal profumo gentile, ed è per voi.